Księżniczka Crystal. Dawno, dawno temu, kiedy wszystkie królestwa nie miały jeszcze swoich nazw, wielki stary smok żył na szczycie wysokiej góry, pośrodku ziemi. Widział wszystko, co się działo dokoła, za pomocą swoich magicznych okularów, które pozwalały mu patrzeć przez substancje stałe, przez gęste lasy i lśniące zbiorniki wodne. Cztery królestwa, które wtedy istniały, miały czterech władców: króla północy, króla południa, króla wschodu i króla zachodu. Król północy miał piękną córkę o imieniu Crystal, która mieszkała w pałacu zbudowanym w całości z kryształów lodu, tak przezroczystych niczym szkło.
Córcia, nadszedł czas, żebym znalazł dla ciebie odpowiedniego pana młodego. Chyba że sama znalazłaś kogoś.
Tatku, właściwie to... Teraz, zanim dowiemy się, co chce powiedzieć księżniczka, poznajmy trzech potencjalnych kandydatów. Jako pierwszego mamy księcia wschodu, który nazywał się Wschód Słońca, ponieważ budził się przed wszystkimi. Był bardzo pracowity i rzetelny. Następnie książę Zachodu, książę Sunset, który był najprzystojniejszym mężczyzną na całym świecie i zawsze był bardzo stylowo ubrany. I na koniec książę Południa, którego nazywano Sunshine, ze względu na jego ciepłe serce. Wszyscy trzej książęta byli zakochani w księżniczce Crystal. Każdy z nich miał nadzieję zdobyć jej serce. Ale księżniczka Crystal najbardziej lubiła księcia Sunshine. Książę Sunshine, naprawdę mnie rozumiesz, a ja czuję się sobą, gdy jestem z tobą.
Moje serce bije szybciej, gdy tylko cię widzę.
A teraz wróćmy do rozmowy Króla Północy z jego córką. Tato, właściwie to ja lubię księcia Sunshine i chciałabym go poślubić.
Nie będę brał pod uwagę twoich upodobań i niechęci. Poślubisz tego, który moim zdaniem będzie dla ciebie odpowiedni. To dla twojego dobra.
Ale tato!
Ten, kto chce zdobyć moją córkę, musi najpierw przynieść mi księgę wiedzy, która została ukryta, nikt nie wie gdzie. To sekret niezgłębionej wiedzy, dzięki której ludzkość może się rozwijać i prosperować jak nigdy dotąd.
Wiadomość dotarła do pozostałych trzech królestw. Książę Sunrise udał się daleko, szukając ukrytego skarbu, pytając mędrców i wielkich pustelników, ale nikt nie wiedział, gdzie jest ukryty skarb.
Książę Sunset też wyszedł go szukać, ale był tak świadomy swojego wyglądu i ubioru, że rozglądał się tylko po granicach swojego królestwa. Wkrótce wrócił. Książę Sunshine udał się jednak wprost do Króla Północy, ponieważ wiedział, że bezmyślne poszukiwanie Księgi Wiedzy nie przyniesie mu miłości jego życia.
Sunshine, moja córka opowiedziała mi wszystko o tobie, ale znasz warunek. Jeśli przyniesiesz mi księgę wiedzy, to... Wasza wysokość, wiem, że wiesz, gdzie go znaleźć. Powiedz mi, proszę, i w razie potrzeby narażę nawet swoje życie. Nikt nie wie, gdzie jest księga. Może ją znaleźć tylko ten, kto spojrzy na jej kryjówkę przez magiczne okulary wielkiego starego smoka. Dziękuję, wasza wysokość. Znajdę księgę i przyniosę ci ją. Sir, coś ty uczynił. Jest to niemożliwe, ponieważ smok zabiłby każdego, kto próbowałby zdjąć jego okulary. Wiem. Pojedzie tam i nigdy nie wróci, a jego śmierć będzie dla mnie wygraną. <laughs> To wszystko część mojego planu. Odnajdę ukryty skarb, Crystal, a wtedy będziemy na zawsze razem.
Książę Sunshine powiedział księżniczce Crystal o swojej rozmowie z królem, a księżniczka nagle się zmartwiła. To niebezpieczne, kochanie. Jeśli tam pójdziesz, możesz nigdy nie wrócić.
Zatem muszę spróbować.
Zatem zabierz mnie ze sobą.
Nie, nigdy nie narażę twojego życia.
Nie będziesz. Ponoć tylko ja mogę go uśpić. Jest smokiem, ogniem, a ja jestem kryształem, lodem. Ciepło mojego serca może go uśpić. I tak książę Sunshine usadził ją obok siebie w swoim złotym rydwanie z ognistymi końmi, które ulatywały w kosmos w kierunku wysokiej góry.
O potężny smoku! Stajemy przed tobą, prosząc o... Wiem, dlaczego tu jesteś. O, czyżby, mój panie? Tak, i moja odpowiedź brzmi nie. Proszę, wielki smoku, jedyne o co chcemy cię prosić, to by chociaż raz skorzystać z twoich okularów. Wtedy będziemy wiedzieć. Nie. Proszę, kochamy się, a nasza przyszłość zależy od ciebie. Przepraszam, nie mogę ci pomóc. Co robisz? To bardzo miłe i... Wybaczcie, to nie wystarczy, a właściwie to idę spać.
Pośpieszmy się.
Tak.
Jest pod jego językiem. Bierzemy i uciekamy?
Nie, to kradzież, a nasza miłość nie jest taka słaba, żeby używać takich środków. Połóż na nim okulary. Poprosimy go ponownie.
Czyżbym zasnął?
Tak, a teraz wiemy, gdzie jest skarb. Użyliśmy twoich okularów, żeby go zobaczyć. Mogliśmy go wziąć, gdy spałeś, ale nie zrobiliśmy tego. Nasza miłość nie jest taka słaba.
Tak, wszystko, czego chcemy, to byś dobrowolnie dał nam to jako błogosławieństwo. Księga wiedzy pomoże ludzkości. Nie chcesz tego? Podziwiam twoją uczciwość, ale z przykrością stwierdzam, że wiem, że ten, kto szuka książki, nie ma dobrych intencji.
Tata? Niemożliwe.
Próbował znaleźć księgę, ale ukryłem ją pod językiem, bo księga wiedzy to delikatna sprawa. Nie rozumiemy. Księga wiedzy zawiera przeróżne informacje, jest pełna mądrości, ale są też informacje, które można źle wykorzystać. I o to właśnie się martwię. Co masz na myśli? Widzisz, wąż używa swojego jadu do samoobrony. Ale kiedy człowiek się o tym dowiedział, wykorzystał to na swoją korzyść, by okiełznać truciznę. Złe wykorzystanie wiedzy. Inny przykład. Wszystko, co widzisz wokół siebie razem z tobą, składa się z materii, a jej najmniejsza jednostka nazywa się atomem. Energia nuklearna to energia wytwarzana, gdy jądro atomu zostaje podzielone na mniejsze atomy w procesie zwanym rozszczepieniem. Rozszczepienie dużych atomów wytwarza ogromne ilości energii. W rzeczywistości rozszczepienie 1 grama uranu 235 wytwarza taką samą ilość energii, jak spalanie 3 ton węgla. Energia wytworzona przez rozszczepienie uranu może być wykorzystana do produkcji elektryczności oraz do zasilania maszyn, które zmniejszają wysiłek człowieka. To niesamowite! Cóż, a teraz złe wykorzystanie tej wiedzy. Może być również używana do zasilania niszczycielskiej broni, która może zniszczyć miasta, królestwa, a nawet cywilizację. <gasps> Przykładów jest o wiele więcej. Mogę gadać i gadać. Rozumiem twoją troskę, panie. Ale nie martw się, bo jesteśmy pewni, że król północy wykorzysta tę wiedzę, czyniąc dobro.
Tak, tata nigdy nikogo nie skrzywdził. Smok uśmiechnął się, ponieważ wiedział, że książę i księżniczka są niewinnymi duszami o czystym sercu. Obserwował ich tak samo jak wszystkich i wszystko inne na świecie.
Dobrze, macie, weźcie to. Śmiało. Ale ja też idę z wami. Tylko będę niewidzialny. Zobaczymy, czy masz rację. Teraz, kiedy spełniłem twój warunek, proszę o rękę twojej córki, bym mógł ją poślubić. <laughs> Głupcze! Myślałeś, że mi to przyniesiesz, a ja oddam ci moją córkę? Sprawię, że wyjdzie za mąż za kogoś inteligentnego, w przeciwieństwie do ciebie, który ma w rękach tę potężną księgę. Tę, dzięki której mogłeś rządzić całym światem i bezmyślnie mi ją dałeś. Jeśli jesteś tak naiwny, to jak będziesz się opiekować moją córką? Co? Tak, wysłałem cię tam z nadzieją, że smok cię wykończy, ale udało ci się zdobyć księgę, co jest dla mnie na korzyść. Teraz będę panował nad całym światem.
Tato!
Jesteś zaślepiona miłością. Nie zrozumiesz. Sprawię, że poślubisz kogoś na wspaniałym weselu, który zobaczy cały świat. Tak, książę Zachodu, książę Sunset. Jego ojciec obiecał mi w zamian oddać połowę swojego królestwa. <laughs>
Ty handlujesz moją osobą? Swoją własną córką?
Chcę rządzić całym światem. I wreszcie zdobyłem księgę wiedzy. Z jej pomocą przejmę ziemię, plemiona, olbrzymów i każdą inną istotę. Wszyscy będą mi się kłaniać. Zdobędziemy cały świat, Crystal. Cały świat.
Ty nawet nie zdobyłeś mojego serca. To jak niby zdobędziesz świat? Nigdy nie myślałam, że mój tata jest potworem.
Dosyć. A?
Taki oto był koniec chciwości Króla Północy i jego. Tato! Tato! Widzisz, dokąd zaprowadziła cię twoja chciwość? Tato!
Jego zły umysł zniszczyłby świat. Dostał to, na co zasłużył. Karma.
I co ja mam teraz zrobić? Mój tata był moją jedyną rodziną.
Spójrz na mnie, kochanie. Ja jestem teraz twoją rodziną. Nie martw się. Ofiaruję ci całą moją miłość na świecie bez oszustwa i zdrady.
Och, Sunshine.
Mówiłem wam, nikt nie może mnie oszukać. Widzę wszystko.
Ja przepraszam.
Ja przepraszam. No, nie trzeba. Wy dwoje jesteście szczerzy, tak jak wasza wzajemna miłość.
Proszę. Weź książkę. Cała wiedza, która mogła powstrzymać zło, została zużyta. Ufam, że jesteś dobry. Żyj dla dobra ludzi. Czas zasiąść na tronie, księżniczko Crystal.
I tak oto następnego dnia księżniczka Crystal została koronowana na królową północy wraz z księciem Sunshine u boku. A potem nadszedł ich huczny ślub, na którym wielki stary smok pobłogosławił ich, a po zakończeniu ceremonii.
Przekazałem wam moją odpowiedzialność, którą nosiłem przez lata. Teraz to od was zależy, czy przekażecie całą tę wiedzę.
Ale dlaczego my?
Myślicie, że od tak właśnie dałem wam księgę wiedzy? Nie, widziałem przez moje okulary. Spojrzałem w wasze serca i dusze i dlatego wybrałem was na swoich następców. Żyjcie dla dobra ludzkości.
Proszę, poczekaj chociaż kilka dni, dobry panie.
Moje dziecko, mój czas nadszedł. A kto może powstrzymać kogoś, na kogo przyszła pora?
Mówiąc to, smok wzbił się w górę. Jego potężne skrzydła zatrzepotały w powietrzu. O!
O rety! To właśnie miał na myśli, mówiąc, że jego czas nadszedł?
Był nie tylko smokiem, ale także aniołem, który spoglądał na nas i całą ludzkość.
Tak, wielki stary smok był aniołem stróżem.
Nie był. Jest! I oto przez kolejne dni Crystal i Sunshine wykorzystali księgę, by szerzyć wiedzę na szeroką skalę i pomagali ludzkości ewoluować w lepszy gatunek. Zbudowali również na górze ogromną świątynię, a w jej centrum wzniesiono wielki posąg. Posąg wielkiego, starego smoka. I nawet dzisiaj, jak co roku, w przeddzień jego odejścia ze świata, ludzie przyjeżdżają z daleka, by zobaczyć posąg. Ponieważ to wielki, stary smok, który poprzez Księgę Wiedzy przekazał ludzkości mądrość i pomógł jej ewoluować do tego, kim są dzisiaj. Posąg nosi te same okulary i mówi się, że nadal czuwa nad światem, trzymając zło na dystans.